Yy, witam w kolejnym już trzecim z dwudziestu czterech odcinków z komentowania Ogryzka. Po dwóch pięknych parodiach Kevina sam w domu, jak i Kevina sam w New York City, to teraz pojawia nam się film w w w kropka bandicam kropka com, czyli coś, czyli pokaże nam Ogryzek, jak nagrywało się w dwa tysiące dwunastym roku. Ja na tym roku się wychowałem, znaczy na tych minecraftowych twórcach. I w większości nagrywań na bandicam kropka com bardzo pięknie rozszerzony obraz, dokładnie jak na Bandicam i w H D, choć mogę grać w cztery K, chociaż nie wiem, czy w dwa tysiące dwunastym roku było cztery K, ale chyba tylko siedemset osiemdziesiąt, siedemset dwadzieścia p to było e, H D. No więc zaczynałem komentować filmik Minecraft z dwa tysiące dwunastego roku, ugryzam dokładnie i mam podtekst. Ogryzek pokażę, jak było, jak się nagrywało film w dwa tysiące dwunastym roku. Zaczynajmy.
Siemaneczko, z tej strony Ogryzek dwa tysiące trzy Play Games, a ze mną jest Mati. Gdzie jesteś?
Nie ma przyjaciół, nie ma przyjaciół.
Cześć! Nie zauważyłem cię z tej strony. Y, au.
A to jest y, nowa, wyjątkowa, niesamowita seria na polskim YouTubie, której jeszcze nie było, Let's Play Minecraft
O M G, Let's Play Minecraft. Dokładnie, takiej serii nie było. Ale w dwunastym roku dużo osób nagrywało Minecraft i to tak w ciul, ja się wychowałem na Minecrafcie, więc... Moje oglądanie to nie jakieś żugajeczki jak w tym, jak w teraz, żugajeczki, juleczki, pipeczki w ogóle. Tylko to ja się wychowałem na prawdziwym, prawdziwym Minecrafcie, nie to, to, te kidowski teraz. Na żugajeczki, pipeczki i te sprawy, i nagle agencji Slency i były ekipy.
z Matim. Y, będzie fajnie, a teraz przechodzimy do intro.
No i było też takie, jest tylko, żeby intro maker było, tak, było, takie, było takie, było takie, to było, było, no.
Dobra, słuchajcie, i w tej serii mamy zamiar y, zbudować całe miasto, słuchajcie, będzie, każdy będzie miał swój domek, będzie nawet mój szczur miał domek, y, no i...
Cały zamek. Kot, pies, krówka, elefant, wszystko.
Tak, wszystko będzie miało domek, będziemy na nim grać przez dziesięć lat, a, a musimy zacząć chyba od ścinania drewna. Ty, a jak się robi crafting table, bo ja ten, ja ty...
Ja pierdzielę. Ej, właśnie, ja też nie wiem. Chyba z dirtu się robi. Tu czekaj,
Dobra,
Ej, nie wiem, czy tak było, ale to jest, to był pierwsza fanatka, tak było nagrywanie w Minecraft, w Minecrafcie dwa tysiące dwunastego roku, co nie? Podobnie, jeden do jeden.
dobra.
to ja ci dam cztery dirta i teraz spróbuj zrobić. Nie bij mnie, bo umieram.
Ej, da się uderzać?
Nie! No naciśnij y, kajak crafting.
<laughs> Ja pierdolę do klawiatury, bo czy nie wyjdzie.
Nie.
Ja pierdzielę. Czekaj, to ja zobaczę w Google grafika.
Ej, zobacz, trzymam w dwóch łapach, tego chyba w dwa tysiące dwunastym jeszcze nie ma.
Ja cię. Ja cię odkryłem
No chyba tego w roku nie było, chociaż Nie, nie było takiego czegoś, bo <laughs> nie, raczej nie, nie.
Jesteśmy nowy mod.
Dobra.
Nowe mody.
I zaraz musimy zbudować domek, bo słuchajcie, zjedzą nas creepery. Pamiętajcie, że musimy przetrwać pierwszą noc. Jesteśmy bezbronni. Mati, dla ciebie mam coś.
Oka. Ja też dla ciebie coś mam.
Dirty.
O, nie umiem rzucać, Jezus Maria.
O mój Boże święty, nie, nie. <laughs> Jakie to jest piękne parody, nie, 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 nie mogę.
Łap.
Ku kliknij. Ku jak ku...
U, sam jesteś cool.
Kuj jak kutas, dokładnie tak. Nie ściemnia, jeden do jeden to było.
<laughs>
Ogólnie sprawdziłem na Minecraft Wiki. To jest taka stronka o Minecraft, Minecraft, ma...
No. Majka, Mata.
A, to prawie jak matematyk.
Ja cię kręcę.
I trzeba zrobić najpierw drewno z kłody, a potem robisz ten crafting table, table.
Minecraft. No. Spoko.
Cra...
Czekaj, to ja chodź, chodź tutaj. Ja się robię, tylko muszę, o.
Idę.
Tu położę sobie. E, nie, nie, nie!
<laughs> Gdzie twoje itemy?
No, ja nie lubię cię już.
Tak było, tak było w większości. Się były takie trolle, takie basicowe trolle, było tak, było tak, pamiętam, oglądało się, stary. Kurde, najbardziej pamiętam, nie wiem, który roku, ale najbardziej pamiętam serial, który oglądałem Minecraft, to, to Minecraft Zagłada, nie? Ta pierwsza zagłada to tak pamiętam, to była Max, tak lubię oglądać. Albo na przykład e, Dealerek, Minecraft Wyspy, albo e, Yeti. Pamiętam, jak czekałem na to z Safari i powiem, co oglądać. <laughs> Ale i Wyspę oglądałem, to było tak zajebiste, nostalgiczne. Może w sumie zrobię taką serię. Po tych taką nostalgiczną serię. dwa tysiące dwunasty, no, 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 <laughs> to już trochę minęło. A może taką nostalgiczną serię po dziesięciu latach oglądania Minecraft Wyspy. Tylko muszę troszeczkę nagrywane to. E, może tak zrobię w sumie taką serię. Minecraft Wyspy zrobię, skomentowanie. Taką, ej, w sumie to powiem taką nostalgię. Ja widzę nostalgię, zobaczycie, jak było nagrywane, jak się wychowałem. Może taką serię zrobię. To jest dobry pomysł, tylko to po tym, co? Czy w tym roku chyba cały sam, <laughs> chyba w tym roku będzie sam Minecraft, no cóż, em, <laughs> no cóż.
Koniec kolegowania. Słuchaj, ty myślisz, że wszyscy będą się ze mnie śmiali, że jestem głupi teraz, że wpadłem do lawy. Ja nie będę z tobą już nagrywał, koniec. Ja idę sobie gdzieś indziej i jeszcze sam pogram wtedy.
Ej, Mati, mam coś dla ciebie. Masz, nie obrażaj się.
Co? Nie, ja chcę diaksa, bo tak to nie. O.
Ej, masz, masz!
To wcale nie byłem sobie komendą, wcale, wcale.
O, a skąd go tak szybko znalazłeś?
Nie wiem.
Dobra, to możemy już grać razem, poczko. Patrz.
Ej, zniknął. Była moja magiczna sztuczka. Co? To była magiczna sztuczka.
No zajebiście magiczna sztuczka, co nie? No zajebiście. To jest gra maturka, jak Jezusa... Tak, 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 genialne, tak.
Ja umiem już w craftingi, ja sobie zrobię tutaj kifol, kitol, ki...
Kifol? Kitol. To jest prawdziwy kifol.
To brzmi pindol.
O, to jest dla kozaku. Zobacz, on szybciej kopie ten, niż twój kifol. Masz. Tego se weź, a ten mi oddaj twój. O, dziękuję.
Wow! Ej, ten kamień to twardy jest jednak.
Gdzie ty jest? No jest, no bo te kamienie są twarde tutaj w Minecrafcie. No logiczne przecież. Inaczej by nie było.
Ty, a czemu ty tak szybko kopiesz?
No.
Dobra, słuchajcie, ja kopię pułapkę na Matiego. No cześć, Mati!
Cześć, co tam?
No kopię se, szukam diaksów.
Spoko, to ja też idę sobie kopać coś diaksy.
No to idź stąd, idź stąd. Robię
Pa, pa.
Idź, to nie wracaj mi stąd.
pułapkę na Matiego.
Ale no były takie trolle, były takie basicowe trolle, coś nie pamiętam, wyglądała się, ale nie, naprawdę. Nie, no może kontynuuję mam kobieco mankę zakładę, co nie? Może to miało sześć lat temu. Ale nie wiem, no ale teraz to teraz, teraz, że teraz cały rok byli przez, <laughs> przez Minecrafta komentowali, no to jakby... No to, to, to ten rok dwa tysiące czwarty bardzo ciekawa seria Minecraft Minecraft to seria, co nie? Ale może, może obejrzę, co nie? Taką serię. To jest dobry pomysł. Nie, bo wiadomo, to wiadomo, że na Halloween podaje pójdzie seria kolejna, tylko od innego twórcy Halloween historii. A za rok będą rasta rasta. Zobaczcie, jakie będzie. No, wiadomo, przecieki robią tak samo jak to już od czterech lat, to musi być, a to trzech, dokładnie. Dlatego będą trzeciego kanału, Boże święty.
Robię głęboką dziurę, potem się wykopię tam na górę i go, on wpadnie w te, będzie śmiesznie, będzie trollololo. Co robisz, Mati?
Kopieliście.
Ale ty debilu, z liści nic nie wypada.
Wypada, patrz, oak sapling wypadł przed chwilą.
No i kupę ci da, kołak.
No będę miał
<laughs> Kupę ci da oak, da ci gówno ten oak. Gaboju ty, ty, jest, sprawdzę politycznie, człowieku. <laughs> Co?
oaka w domu, a ty nie, oddawaj oaka.
Wsadzę ci tego łaka w dół.
Nie!
Ej.
Ej, postawię oaka tutaj, o widzisz?
Okej, a stań na tym ołaku, będzie szybciej rosnąć wtedy.
O, dobra, super. O, patrz, nawet się zmienił dirt. Oj, co ty z oakiem robisz? <laughs>
Okej, słuchajcie, zaraz jest noc, już zachód słońca idzie, a my nic nie mamy.
O nie.
No bo nie myślę, czemu on lata?
No, dobra, to robimy szybko, szybko. Ja nie chcę z tobą mieszkać, bo ty zabijasz mnie. Chuj, to ja idę tutaj i sobie buduję. Ej, co ty tu robisz?
Ej, mamy złodzieja!
To jakiś haker.
Bijemy go!
O, dobra, chodź tu.
Ej, nie mam
<laughs> Oj, sorry.
Skąd on się k***a wziął?
Nie wiem.
Jakieś lepsze.
Cześć, ja robię do ciebie
No były takie też takie jakby wiadomo, że było, że... Na początku nie wiedziałem, bo był jakiś tam mod bez, e, był chyba mod bez tego. E, be, chyba miałem mod bez ników, nie? To było tak, że Yeti albo ktoś z podróżników gadali, to nie tak jakby co jest, jak to mogło gadać, co nie? Takie, takie wow, to gada, nie? Bo miałem mieli moda, którego nie byli pokazać filmików, co nie?
kolejkę, żebyśmy szybciej się ze sobą komunikowali.
Ale skąd ty masz takie rzeczy?
Z internetu. Ty nagrywasz.
Czemu nie mogę cię popchnąć?
<laughs> A masz! A masz!
Nie! Nie!
<laughs> Sfrankowany! Trzeba położyć
No to było straszne beknięcie, bardzo wartościowe.
łóżeczkę, żeby można było spokojnie sobie chillować. O.
Chillować też nie mówi imbecylu.
No kurde, zapomniałem. Teraz czas.
Dobra, słuchajcie widzowie, idziemy teraz na przygodę y, do kopalni. Będą tam pewnie creepery i inne potwory straszne, więc będziemy kopać i szukać diamentów.
O nie. Kolego, kolego, pa, patrz, cave, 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 idziemy do cave.
Gdzie?
Chyba, czekaj, muszę zobaczyć.
Czemu takie animacje pływania są?
<laughs> Nie wiem. Zabijmy go. Tego małego też.
A ten mały to nie może być groźny, zobacz.
Hmm.
Ciubu, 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 ciubu.
Ej, ale fajnie. Patrz, wykopałem, tylko mi się nagrywanie nie
Skąd ty masz diamentowy kilof nagle? Jaki będzie skąd nie no. Boże, to jest tak pięknie parodicznie pokazane, jak było nagrywało się w dwa tysiące dwunastym roku, co nie? <laughs> Kurwa. Czyli dwanaście lat temu.
włączyło. Mam trochę diamentów.
O Jezu, czy ty to wykopałeś poza kamerami?
To, to, to możemy wtedy... Ej, bo to jest ten creeper.
Słuchajcie, witamy w kolejnym odcinku. Niestety nagrywanie w tamtym odcinku nam się przerwało, ale tam
To nie było neterowej zbroi w dwa tysiące dwunastym roku, maksymalnie była złota, kurwa.
graliśmy jeszcze pięć minut, zanim się zorientowaliśmy. No i zrobiliśmy mały progres, bo tutaj zdobyliśmy jakieś zbroje z gówna.
Tak, zdobyliśmy zbroję, a teraz idziemy do portalu do End, e, Netheru.
Ale to jest twardy blok. Najtwardszy w grze.
No.
Kur...
O, o, dobra.
O, dobra.
O.
Jezu, dzięki, Mati!
O, udało się.
Uratowałeś mnie!
Nie ma problemu, kolego. Uważaj, jak kopiesz pod siebie.
To...
O, <laughs> o nie, upadł mi obsydian.
Ty debilu, Mati!
Trzeba kopać jeszcze raz. No, obsydian wziąłem.
Ej, mamy stak obsydianu!
O, o, dobra, to możemy zrobić portal do Netheru. Źle. Tak trzeba zrobić portal do Netheru.
No zajebiście.
I teraz masz coś do podpalenia?
Oglądałem Rezi Minecraft i to było tak. Ej, głupi jesteś, Mati. Ale dobra, trzeba go podpalić.
No dobra, to odpalaj, taki mądry jesteś. Wiemy, normalnie.
Daj, daj, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, ja umiem.
Dobra, czekaj, to muszę jeszcze raz wpisać, bo mam tylko jeden. Dobra, mam już. Masz trochę więcej, bo wykopałem przed chwilą. Dobra,
No wcale,
Ty, a to nie jest blok z Netheru, do którego
buduj.
wcale nie brałeś tego z kreatywu, no wcale. Wcale, a wcale nie brałeś tego z kreatywu, no w życiu, no co ty.
Wcale, a wcale.
Mieliśmy wejść dopiero?
Nie, to jest blok z tego, z ziemi. Bo to jest pochodnia, to się z pochodni robi.
A dobra. Mati, zaraz będziemy w niebie.
I no.
O! Ale czemu to nie działa?
I co? Nie wiem. Coś się popsuło.
Coś się zepsuło.
Czemu twój serwer tak laguje?
O nie mój!
No bo ma jakiś słaby i ma ruski internet, ma zabrany od, tur od Turków, ma, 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 stary, ma słaby internet, kurwa. I tyle w temacie. O, no i chuj,
To twój!
A no może mój. Ej, widziałeś te nowe poradniki, że można tak szybko budować Minecraft? Trzeba jakoś...
Poka, jak ktoś... <gasps> Ale szybko budujesz.
Albo umiem tak na przykład. W ogóle widzowie to zapomnieliśmy chyba wam powiedzieć, żebyście koniecznie zostawili...
Zostawili łapkę w górę.
Tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, dać mi followa na Nasza Klasa, dodać mnie na Gadu Gadu, na
Gadu, gadu, to będzie nie badu, badu.
Facebooku, no i ogólnie dawajcie te suby, bo chcemy być jak Bremu, Idelti i w ogóle S K K F.
Dobra, wskakujemy! U! Uf, dobra, jesteśmy.
Dobra, lecimy.
Mm.
Dobra, lecimy za nim.
Czekaj już.
I czemu ty masz kreatywa włączonego nagle? No co to jest za te?
Biorę ten moje wszystkie rzeczy.
Słuchajcie widzowie, mamy specjalne mikstury, które pozwalają nam latać.
Dobra.
Prank na smoku robimy, słuchajcie.
Tak, mogą... Ej, szybko! A! Ej, jeszcze nie. O, poszedł spać. Hi, hi, hi.
Pokonaliśmy smoka! Słuchajcie ziomeczki, chyba znudził nam się już trochę Minecraft, więc wysadzamy sobie nasz cały świat, bo już chyba jesteśmy zbyt dobrzy w tą grę.
To będzie koniec świata w Minecraft. Au!
Trolololo.
Lolololo.
Mati, ale mi się nie chce już nagrywać.
Ja też, Jezus Maria, ale ci widzowie są tępi.
Słuchajcie ziomeczki, moi ulubieni widzowie, kończymy ten
Boże, się nie wiem jak ja to po tego. Jak ja po nie klawiaturę dam, co nie? Nie wiem gdzie można. Nie wiem, gdzieś tu może tam. O, tu będzie ta genialna, tak, to będzie genialna turka. Tak, to będzie wartościowe, e, ten, albo co ja mogę. Albo tu nie, gdzieś się to robi.
odcinek. Ze mną był Matematek.
Cześć!
No i słuchajcie, pomyśleliśmy, że zrobimy wam jeszcze konkurs. Konkurs będzie polegał na tym, że będziecie musieli napisać, dlaczego to właśnie wy chcecie ze mną zagrać, a nie zgadniecie, co jest do wygrania. Można ze mną zagrać!
A żeby zwiększyć swoją szansę, wystarczy nacisnąć guzik Wspieraj kanał i wybrać opcję Wspieraj kanał za dwieście złotych. I wtedy macie większą szansę, prawie stuprocentową, że wygracie ten
Tak jest!
No wiadomo, dokładnie, tak, Jezu Chryste, nie wiem.
konkurs.
Tutaj może być. Let's play Minecraft.
Ej, widzisz, co się wyłania za tamtej góry?
Co?
Mój Instagram chyba, wbijajcie wszyscy. <laughs>
Ja cię <laughs> kręcę. Serio, tam jest.
Boże, tak, tak było, nie, tak, dokładnie było. A jest, co to był za odcinek, co nie? O mój Boże, znaczy wiecie, no, może jak mi się nudzi ten odcinek, to sobie tutaj serii skończyłem jako wyspy. Bo takie nostalgia może być, więc widzimy się w kolejnym <laughs> odcinku na moim kanale w sobotę z Faksów, więc trzymajcie się ciepło i siema!